Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym filmiku na naszym kanale. Ja jestem Nancy, a Wy oglądacie kanał NB Games. Dziś mam dla Was propozycję dla troszkę młodszych graczy, ponieważ w ten tytuł możecie zagrać już z dzieckiem od trzeciego roku życia. Także świetna opcja na prezent dla kogoś, kto ma dzieci, które dzieci się interesują właśnie planszówkami, albo może się nie interesują i warto u nich właśnie rozpocząć taką planszówkową zajawkę. Jest to też tytuł, który na pewno spodoba się każdemu chłopcu, który marzy o tym, żeby zostać strażakiem. I słuchajcie, jest to tytuł Pali się od wydawnictwa Adamigo. Także bardzo serdecznie dziękujemy wydawnictwu za przekazanie nam tej gry. No i filmik powstał oczywiście we współpracy z wydawnictwem Adamigo. Tak sobie tutaj ustawię, żebyście widzieli, o czym mówię. I słuchajcie, o co chodzi w tej grze? No więc w tej grze poruszamy się strażakami po dość sporej kamienicy, która no niestety płonie. Mamy w niej różne okienka, no i w niektórych widać niestety szalejący ogień. Oczywiście te kafelki układamy zawsze losowo, zawsze w dwóch oknach na każdym piętrze, także w każdej rozgrywce mogą te płomienie znajdować się w innym miejscu. No i dobierając taką kartę ruchu, przemieszczamy tych naszych właśnie strażaków po różnych okienkach i staramy się ugasić ten ogień. Jeśli chodzi o te karty ruchu, to możemy przemieszczać się albo w górę, albo w dół. W przypadku, kiedy widzimy drabinę, są też strzałki, co bardzo ułatwia nam zrozumienie, o co chodziło. No i możemy też przechodzić w prawo i w lewo. Zawsze jest to o jedno pole, także w momencie, kiedy stajemy na drzwiach, bo rozgrywkę rozpoczynamy w drzwiach, no to możemy przemieścić się albo do góry, albo w prawo. Zawsze wybieramy, którym strażakiem, nie jest to ściśle narzucone. Także zawsze staramy się iść właśnie tam, gdzie jest ogień, ponieważ jeśli zakończymy jakby nasz ruch na miejscu z ogniem, to możemy próbować go ugasić. A jak gasimy ogień? Jest to naprawdę turbo proste, ponieważ mamy dwie kości. Kość niebieska oznacza wodę, a kość czerwona oznacza ogień. Rzucamy oczywiście jednocześnie jedną i drugą. No i jeśli wartość na kości niebieskiej jest wyższa niż wartość na kości czerwonej, to udaje nam się ugasić ogień. Wtedy zabieramy dany kafelek i możemy sobie sprawdzić, kogo udało nam się uratować. Mamy trzy opcje tak naprawdę. Może to być albo pusty kafel, który też będzie nam na koniec punktował, także nie martwcie się, oczywiście zabieramy go do siebie. Może być to kafelek z wizerunkiem mieszkańca, wtedy on najwyżej punktuje, ale może być to też taki słodki zwierzaczek, którego uratujemy. Później oczywiście to podliczamy, no i osoba, która ma najwięcej punktów, wygrywa rozgrywkę. Ale oczywiście może się też tak zdarzyć, że nie uda nam się ugasić tego pożaru. Dzieje się to w przypadku, kiedy na czerwonej kości mamy wyższą wartość niż na kości niebieskiej. Wtedy nasz strażak ucieka z tego pomieszczenia, czyli przesuwa się o jedno pole w prawo, w lewo.
No bo no niestety nie udało mu się ugasić, gdzieś tam został dotknięty może tym płomieniem, no i wtedy ucieka. Poruszamy się po tej kamienicy aż do momentu, kiedy oczywiście ugasimy pożar we wszystkich oknach. Jeśli w którymś momencie gry te karty ruchu nam się skończą, no to po prostu tasujemy i tworzymy nowy stos. Dodatkowo podczas rozgrywki możemy trafić na takie karty gaśnicy, no i wtedy bez rzucania kośćmi możemy ugasić dany pożar, także jest to bardzo fajny bonus. Oprócz tej takiej podstawowej wersji gry możemy zagrać wersję kooperacyjną, kiedy wszyscy gracze próbują wspólnymi siłami ugasić ogień, no i wtedy mamy określony czas, czyli zanim skończy się cały stos kart ruchu, musimy uratować wszystkich, zgasić cały pożar, no i wtedy odnosimy już wspólny sukces. Możemy też sobie utrudniać później, jak już troszkę staniemy się bardziej zaawansowani, na przykład usuwać z rozgrywki wszystkie gaśnice. Także opcji jest tutaj kilka na bardzo fajne spędzenie czasu właśnie z młodszymi członkami rodziny. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy słyszeliście kiedyś o grze Pali się, czy macie w swojej rodzinie kogoś, kogo na pewno ta gra by zainteresowała. Jeśli filmik Wam się podobał, to będzie miło, jeśli zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. No i co, zapraszam Was do kolejnych filmików, życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia, pa!